Cześć! Wraz z całym zespołem Nauki Jazdy Ekspert przyłączamy się do apelu Zostań w domu. Dlatego zapraszamy Was do śledzenia naszego kanału na YouTubie, na którym będziemy umieszczali dla Was krótkie filmy instruktażowe. Wiemy, że nie zastąpią one Wam praktycznej nauki jazdy, natomiast z pewnością świetnie pozwolą przygotować się do tego. Żeby zachować pewną chronologię, postanowiliśmy, że filmy będziemy wrzucali zgodnie z arkuszem egzaminacyjnym i zgodnie z chronologią na arkuszu egzaminacyjnym, według którego będziecie później oceniani na egzaminie. Dlatego zaczynamy od zadania numer jeden na placu manewrowym, a mianowicie przygotowanie do jazdy, sprawdzenie podstawowych elementów odpowiedzialnych za bezpieczeństwo jazdy. Zapraszam. Aby rozpocząć zadanie, należy w pierwszej kolejności otworzyć pokrywę komory silnika. W tym celu pociągamy za dźwignię znajdującą się po lewej stronie w kabinie samochodu. Wówczas podniesie nam się pokrywa na wysokość około czterech centymetrów. Posiada ona dodatkowe zabezpieczenie. W celu jego zwolnienia należy wsunąć dłoń na środku pokrywy i przesunąć ją lekko w lewo, zwalniając tym samym blokadę. Żeby pokrywa nie spadła nam na głowę i nie spowodowała dyskomfortu w postaci guza, podpieramy ją specjalnie w tym celu przygotowaną podporą. W komorze silnika znajduje się mnóstwo urządzeń, przewodów, kabli i innych elementów. My skupimy się tylko na kilku. Na pierwszy ogień weźmiemy zbiornik z płynem hamulcowym. Stojąc na wprost samochodu, zbiornik znajduje się po naszej prawej stronie. Aby sprawdzić poziom płynu, czy jest prawidłowy, jego poziom powinien znajdować się pomiędzy minimum a maksimum. Kolejnym ważnym elementem, jaki należy sprawdzić, to poziom płynu do spryskiwacza. Znajduje się on w zbiorniku na płyn zamykanym niebieskim korkiem. Zbiornik znajduje się po naszej lewej stronie. Jeśli po otwarciu zbiornika będziemy w stanie dostrzec lustro płynu, oznacza, że stan jest prawidłowy. Jeśli płyn jest niewidoczny, należy go uzupełnić. Bardzo ważnym płynem jest olej silnikowy. Sprawdzimy go za pomocą wskaźnika magnetowego z żółtym uchwytem. Należy pamiętać, że aby prawidłowo sprawdzić poziom oleju, silnik musi być unieruchomiony od przynajmniej piętnastu minut, a samochód musi stać na równej nawierzchni. Aby sprawdzić stan oleju, należy wyjąć wskaźnik, wytrzeć go suchą szmatką lub chusteczką, a następnie ponownie włożyć i wyjąć. Stan oleju sprawdzimy poprzez ślad oleju pozostawiony na wskaźniku. Jeśli jest on pomiędzy wartościami minimum i maksimum, oznacza, że jest on prawidłowy.
Silnik chłodzony jest cieczą, czyli płynem chłodniczym. Jego stan sprawdzimy w zbiorniku na płyn, który znajduje się w przedniej części komory silnika. Prawidłowy stan tego płynu to stan pomiędzy minimum a maksimum. Podziałki umieszczone są na zbiorniku. Najlepszy widok będziesz miał, podchodząc od prawego boku pojazdu. Kolejno sprawdzamy działanie sygnału dźwiękowego poprzez naciśnięcie guzika na środku kierownicy. Sprawdźmy zatem światła. Pozycyjne włączamy, przekręcając dźwignię znajdującą się po lewej stronie kierownicy. Wówczas kontrolka wskaże nam, że światła są zaświecone. Z przodu powinna świecić nam się malutka żaróweczka w lampie. Jeśli nie świeci, tak jak w tym przypadku, oznacza to, że żarówka jest uszkodzona i należy ją wymienić. Z tyłu światła są barwy czerwonej po lewej i prawej stronie. Kolejne światła to światła awaryjne. Włączamy je na środkowej konsoli za pomocą przycisku oznaczonego trójkątem. Wówczas na desce rozdzielczej sygnalizuje nam to mrugającymi dwoma strzałkami. Na zewnątrz mamy mrugające pomarańczowe światła z przodu, boku pojazdu oraz tyłu. Aby sprawdzić kolejne światła, niezbędnym będzie przekręcenie kluczyka w pozycji zapłonu. Włączmy zatem światła mijania. Dźwignię przekręcamy do oporu, a sygnalizujące kontrolki pokażą nam, że światła działają. Sprawdźmy zatem na zewnątrz, jak to wygląda. Jedno światło jest, drugie jest sprawne, czyli oświetlenie mijania jest sprawne. Światła drogowe sygnalizujące niebieską kontrolką na desce rozdzielczej. Na zewnątrz wygląda to następująco. Są bardziej rażące i obydwa są sprawne. Jak sama nazwa wskazuje, kierunkowskazy służą do wskazywania kierunku jazdy. Lewy włączamy, pociągając dźwignię w dół.
Na zewnątrz świeci nam się mrugająca lampa barwy pomarańczowej z przodu, boku i z tyłu po lewej stronie. Analogiczna sytuacja jest z prawym kierunkowskazem, z tą jedną różnicą, że dźwignię przesuwamy ku górze. Sprawdzamy przedni kierunkowskaz, boczny oraz tylny. W tym wypadku wszystkie są sprawne. Sprawdźmy zatem światła przeciwmgłowe tylne. Kontrolka na tablicy rozdzielczej informuje nas, że są włączone. Warunkiem włączenia tych świateł jest wcześniejsze włączenie świateł mijania. Na zewnątrz są to dwie czerwone lampy. Działają. Aby włączyć światła cofania, należy włączyć bieg wsteczny. Pamiętaj, aby nie robić tego na uruchomionym silniku. Na zewnątrz sprawdzimy, czy świecą nam się dwie lampy barwy białej. Na koniec sprawdzimy, czy działają nam światła stopu. Żeby je uruchomić, należy wcisnąć hamulec. Zaświecają się one automatycznie. Przy wykonywaniu tego zadania możemy poprosić osobę trzecią, instruktora bądź na egzaminie egzaminatora, aby podszedł i sprawdził, czy światła działają.